Witam wszystkich jak zwykle serdecznie w kolejnym odcinku. Najserdeczniej witam ewolucjonistów i ateistów. Kiedyś wyznawałem takie poglądy, więc wiem, co to znaczy. W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się w cudzysłowie ewolucją psa. Tytuł dzisiejszego odcinka brzmi Ewolucja konia. Otóż ewolucjoniści twierdzą, że koń wyewoluował przez około 50 milionów lat z takiego stworzenia, które tu na tych obu grafikach jest na samym dole uwidocznione, które nazywało się Eohippus albo Hyracotherium. To taki podobne do psa stworzonko na samym dole i przez te miliony lat podobno to stworzonko ewoluowało, zmieniało się, aż w końcu powstał współczesny koń. Tutaj mamy na tej grafice uwidocznione, jakie są rodzaje czy też odmiany współczesnych koni. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Kolejna grafika, może tutaj jest to mniej widoczne, bo są malutkie te postaci koni, ale widać na niej, jakie odmiany koni występują w Stanach Zjednoczonych. Jest tego naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Natomiast, jak już wspomnieliśmy, ewolucjoniści z uporem maniaka twierdzą, że koń ewoluował. Popatrzcie, tutaj na górze tego rysunku jest również ewolucja nie tylko samego konia, ale jego kończyn. I otóż oni twierdzą, że na początku ten malutki, podobny do psa niby konik miał palce, a później te palce mu zanikły i przekształciły się w kopyta u współczesnego konia. No wyobraźnia godna naprawdę największego podziwu, chociaż ich mistrz Darwin jeszcze dalej szedł w swoich pomysłach. On mianowicie twierdził, że wieloryby wyewoluowały wstecznie z niedźwiedzi, które wróciły do morza i stały się pływającymi ssakami. Tutaj na tej grafice macie największego konia na świecie. O, widzicie tu dobrze, że on mierzy no co najmniej tutaj 2 metry <laughs> albo więcej. Widać tutaj doskonale porównanie z człowiekiem. Natomiast tutaj macie na tej fotografii tego samego największego konia na świecie w porównaniu z najmniejszym koniem na świecie. Widzicie, że różnica jest ogromna, ale widać też dokładnie, że to jest ten sam koń, że nic tu nie ewoluowało. Nikt przynajmniej nie zaobserwował takiego procesu. Tutaj jeszcze widać porównanie tego najmniejszego konika na świecie no ze sporym psem. Jest on po prostu mniejszy od sporego psa, jak widzicie. Jak to wygląda w liczbach? Otóż ten największy koń mierzy aż 82,75 cala wysokości, co daje 2 metry 10 centymetrów wysokości zwierzęcia. Natomiast ten najmniejszy konik, którego tu ledwo widać, ma 17,5 cala wysokości, co daje 44,5 centymetra. Taka jest różnica. A tutaj jeszcze dla poparcia tych wszystkich tez mamy takiego malutkiego konika niesionego na rękach przez tego sympatycznego pana, a obok jest fotografia wielkiego kota, którego z kolei na rękach ma pani, więc ten najmniejszy konik jest wielkości największego kota. Czy taka różnica w wielkości o czymkolwiek świadczy? Otóż o niczym. Świadczy tylko o tym, że wewnątrz gatunku, czyli wewnątrz gatunku konia, występuje duża różnorodność, ale nie ma to nic wspólnego z żadną ewolucją i z żadnym powstawaniem jednego gatunku z drugiego. Wszystko to dzieje się wewnątrz jednego gatunku, ponieważ zwierzęta, stworzenia są tak skomplikowane, że ich genom, czyli informacja genetyczna, zawiera informacje o wszystkich możliwych wariantach, tylko, jak już mówiłem Wam w poprzednim odcinku, w wypadku różnych odmian niektóre geny są po prostu włączane i wyłączane. I to jest cała tajemnica tej rzekomej ewolucji, która z ewolucją nie ma nic wspólnego. Jak zawsze zachęcam Was gorąco, żebyście poszukiwali sami informacji, żebyście otworzyli umysły i analizowali, po prostu nie przyjmowali kłamstwa za dobrą monetę. Oraz żebyście jak zawsze otworzyli wasze kochane serduszka naprawdę, bo tylko prawda jest ciekawa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.